No, cześć, siemanko, z tej strony ja, Mario09082 i witam was w kolejnym odcinku z oczywiście naszej kochanej serii Unturned. Tak, jak w poprzednim odcinku graliśmy, to dobra, to mamy tutaj magazyn. Tutaj mamy to, to, to. Dobra, weźmiemy to. Bag. Muszę sprawdzić, czy bag jest pełny, bo jak jest pełny, to jest super. Full. To czekajcie, to jak jest full, to wlejemy. Tu. I mamy 20%. Super. Jest epicko. Epic. Jest epic. To wywalamy, to bierzemy i dobra. I widzicie tamto? To tam jest nasz cel. Czekajcie. Okej, to czekajcie, to czekajcie, czekajcie. Mam pomysła. Ale jeśli się nie uda, to dobra, może być. I okej. A nie, to tak nie działa. What? Ha! Mamy taki mały snajper. Mamy taki ten. Do niego. Mamy do niego ten. Dobra. Katanę. Gdzie tu mamy katanę? Dobra. To sobie na razie zostawiamy. Bierzemy katanę. Katana. Na czwórkę? Nie. Dajmy sobie na trójka. Nie. Na trójce to co sobie zmienimy? Trójka. T. Ziąb. Bawimy się w snajpera. Headshot. Aha, R. Headshot. R. Nie wiem, może zaraz tylko zbiorę strzałę. Strzała, strzała, strzała. Nie ma, wcięło ją. Strzała, strzała, strzała. Tempa strzała. Dobra, zombie. Pobawimy się w snajpera. RT. Mamy jeszcze jakieś strzały? Chyba nie. O! O, dobra.
Jakaś katana. Uj, trzeba iść spać. Trzeba będzie iść spać. O, strzały! Właśnie straciliśmy kilka, ale zdobyliśmy nowe. Okej, dobra, nie ma więcej. Wracamy. Armor. Okej. To wywalić. Już mam. To zaraz sobie to użyję. To czekajcie, jak jest noc. To my sobie wrócimy. O, łom! Ale to nie teraz. Dobra. Nie mam co walić. Dobra, wiecie co, zaraz tu wrócę, tylko muszę pójść. Pójdę tam, pójdę się. O, przecież mam to. Dobra, zrobiliśmy sobie. Super. Dobra. Teraz się wracamy. Po jakieś ważne rzeczy. Ja fajnie jakbym zrobił to. Wiecie co? Dobra. Odprowadzę jeszcze auto. Jeszcze gdzieś tutaj. Zapalę światła. Wyłączę. Dobra. Mamy. Dobra. I tu chyba już skończymy odcinek. Taki krótki, wiem, ale wiecie. Dobra, jeszcze może coś porobimy tutaj. To tak. Mamy dwa łóżka. To czekajcie, jedno postawimy sobie to. Jedno sobie postawimy. Nie, to może zniszczymy. A drugie sobie postawimy gdzieś tutaj. A drugie niszczymy. Czekaj, nie będę marnował kilofa. Przecież mam to. Czekajcie, czekajcie. Przecież mam to. Tak, mam to. Niszczcie!
O, poleciało. Dobra. To tak, to chyba dzisiaj na tyle, więc żegnam się z wami. Pić muszę. A jedzonka nie mam. No to jutro wyruszymy po jedzenie i takie. Więc żegnam się z wami. Do widzenia i nara.